Dzień dobry, witamy w kolejnym programie KEIN Problem.
Proszę Państwa, w tym odcinku chcemy być bliżej Państwa. Chcemy zrobić tak, żeby telewizja wyszła właśnie do Was, do naszych telewidzów, do naszych kochanych ludzi.
W tym celu udamy się do przypadkowo wybranego, losowo wybranego mieszkania w Opolu, gdzie nakręcimy kolejny odcinek.
Dokładnie, tutaj w tym bloku, na tej klatce znajduje się właśnie losowo wybrane mieszkanie. Już pukam do tych drzwi i za chwilę powinna się ukazać kochana jakaś tutaj mieszkanka, która na pewno zachwycona będzie tym, że możemy u niej nakręcić program właśnie.
Chwila napięcia, czekamy na reakcję.
Historyczny moment, telewizja wychodzi do ludzi.
Czekamy, czekamy.
Chyba nie śpią. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, jesteśmy z telewizji.
Czego?
Jesteśmy z telewizji. Chcieliśmy po prostu u, nagrać u, u pani w mieszkaniu. Co? Bez sensu.
Przeciągi, jak wiadomo, są znanym problemem.
Bez sensu miała nas wpuścić. Ty, no bez sensu, przecież miała nas wpuścić, o co chodzi? To jest, no nie wiem, to numer się zgadza, zobacz na tej liście.
Jesteś pewny, że to mieszkanie? Przez... Przez wydawanie nic nie widać.
No wszystko się zgadza, wszystko się zgadza, bez sensu.
Jakaś laska się robi, jakaś laska się robi.
Nie kręć tego, nie kręć tego!
Witamy w odcinku specjalnym reality show Życie Głazu. Dzisiaj odcinek poświęcony życiu nocnemu naszego głównego bohatera. Otrzymywał on niejednokrotne wyrazy sympatii od wielu swoich fanów, dlatego postanowił urządzić imprezę Melanże dwa tysiące osiem. Jesteśmy tutaj właśnie w trakcie tej imprezy i możemy zobaczyć, jak bawi się tutaj śmietanka towarzyska naszego miasta. Przepraszam na chwilę, kilka słów dla to...
Yo, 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 yo!
Jak impreza?
Świetnie, świetnie, jest naprawdę rewelacyjnie, tylko głaz trochę nieruchawy, ale generalnie fajnie się bawimy, nadrabiamy, nie?
Ale jest szansa, że głaz się jeszcze rozkręci?
No mamy zamiar potem go zataszyć na, na dziesiąte piętro akademika i zrzucić stamtąd, może się trochę rozkręci.
Co pan sądzi o plotkach na temat rzekomego romansu Głazu z prezydentem miasta?
Nie wierzę w to, nie wierzę. Prędzej bym wierzył w to, że jest wiceprezydentem.
A ciąża?
Nie, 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 to już w ogóle, głaz nie jest w ciąży na pewno. Jakieś tu kamuszki małe są, ale to nic, nic z tych rzeczy.
Dobrze, zobaczymy, co na ten temat ma do powiedzenia kolega. Przepraszam, przepraszam.
A nie, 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 kolegi proszę nie ruszać. Kolega jest e, naczelnikiem e, po prostu inspektoratu budowlanego i dzisiaj miał kiepski dzień w pracy.
A, rozumiem, rozumiem.
Był to odcinek specjalny reality show Życie Głazu. Poznaliśmy sztywne życie głazu. Zapraszamy jutro na specjalne wydanie naszego programu pod tytułem Głaz na kacu.
Będę w telewizji?
Nie.
Łe.
Ty, ty, ty stary! Co, co ty mnie tak tykasz? Co, co to za zły dotyk jest, ej?
Ty stary, normalnie nie uwierzysz, nałożyłem dres tył naprzód.
No nie gadaj!
O ja pierdziu, o ja pierdziu, niepotrzebnie było mi iść na ten melanż z głazem.
Ty stary, ty się idź lepiej przebierz!
Nie!
Tak!
O kurde, dobra, dobra.
No leć szybko, no! Tylko dresem naprzód!
To co robimy? Czekaj, mam pomysł. Patrz. Cukierek albo psikus. Proszę Państwa, my się tu zmagamy i to chwilę potrwa,
Ale w tym czasie zapraszamy, żeby zobaczyć, jak zmagają się inni.
Prawie wszedłem.
Witam w programie Z przyrodą na ty. Dziś w kąciku bliżej matury będziemy obserwować ucznia. W tej chwili znajdujemy się w jego środowisku naturalnym, w szkole. Jego samego jeszcze nie widać, ponieważ schował się w swojej klasie. Za chwilę spróbujemy go wywabić, ale zanim to nastąpi, ja powiem parę słów. Otóż, jak powszechnie wiadomo, uczeń to stworzenie bardzo niebezpieczne. Dlatego ja się przygotowałam i przyniosłam ze sobą ten oto przedmiot, podręcznik. Ponieważ uczeń ma wstręt do książek, użyję go jako tarczy. Wtedy nie powinien mnie zaatakować. Uwaga, za chwilę wywabiamy ucznia. Pełna gotowość. Podręcznik. Dzwonek. Uwaga, start. Proszę się, proszę się nie bać, nic nikomu nie zrobi, jest na lekach uspokajających, ale widzę, że zachowuje się nieco dziwnie, dlatego sprawdzę, czy mój podręcznik działa tak, jak ma działać.
Działa. Możemy więc kontynuować. Uczniów dzielimy na klasy. Każda klasa ma swoją kategorię. Ten osobnik, jak widzę, należy do klasy trzeciej kategorii B. Charakteryzuje się ona tym, iż nie kocha ojczyzny i ma własne zdanie. Czasami, chociaż bardzo rzadko, ucznia nachodzi głód wiedzy. Zaczyna wtedy pochłaniać książki. O, i widzę, że coś takiego spotkało naszego ucznia, ponieważ zabrał mi podręcznik i to jest bardzo ekscytujący moment, bo zdarza się bardzo rzadko. I trochę mu na to pozwoliłam. Dlaczego? Ponieważ najmniejsza ilość wiedzy zaspokaja jego głód i z powrotem zaczyna odczuwać wstręt do książek. I proszę bardzo, mój podręcznik znowu działa tak, jak ma działać. W swoim naturalnym środowisku uczeń ma opiekuna zwanego nauczycielem. Motywuje on go do pracy i wdraża mu wychowanie patriotyczne. Jednak ze względu na przeludnienie w szkołach Ministerstwo Edukacji Narodowej pozwala nauczycielom regulować populację uczniów. Dziękuję bardzo za uwagę. To był ostatni dzwonek.
Skoro już jesteśmy w środku, pora zapoznać się z opinią zwykłych ludzi.
Jest tutaj z nami przedstawiciel tego mieszkania. Witam pana. Czy mógłby pan jakoś nam powiedzieć, jak pan generalnie ocenia dotychczas nasz program? Aha, no cóż, a to wie pan, to może zechciałby pan obejrzeć po prostu z nami dalszy ciąg tego programu. Obejrzmy zatem. Czyli jednak nie ma pani biletu. Wiesz co, dziwnie się czuję, bo właściwie jestem pierwszy raz z facetem w wannie.
Lepiej zajmijmy się problemem mostów w Opolu.
Tak, lepiej.
Dlaczego główna arteria Opola za mostem na rondzie Nysy Łużyckiej jest nieprzejezdna? Ze źródeł zbliżonych do ratusza wiemy, że most ten zostanie rozebrany i przewieziony do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Tamtejszy szejk wykupił sobie i postanowił postawić go w, w ogrodzie. Jest z nami pani Alibaba, przypadkowa mieszkanka Opola. Pani Alibabo, co pani sądzi o przeniesieniu mostu do Zjednoczonych Emiratów Arabskich? Przepraszam, czy to po arabsku?
Nie, przepraszam, to kwef mi przeszkadza. Mówiłam, żeby pan nie mówił do mnie babo.
Przepraszam, nie wiedziałem, że to jest obraźliwe w pani, pani kulturze.
To jest bardzo obraźliwe, tak samo obraźliwe jak pokazywanie twarzy obcemu mężczyźnie.
Proszę się nie przejmować, i tak zamierzaliśmy nałożyć na pani twarz mozaikę. Przecież nie chcemy straszyć widzów, znaczy arabskich widzów. W takim razie, czy ma pani coś do powiedzenia na temat przeniesienia mostu do Zjednoczonych Emiratów Arabskich?
Most jest bardzo fajny, postawiłabym sobie taki w ogródku.
Jak państwo widzą, z potwierdzonego źródła wiemy, że most zostanie przeniesiony do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Pytanie brzmi, co dostaniemy w zamian? Czyżby ropę? Ale w takim razie po co nam ropa, skoro nie możemy jeździć po moście? Pozwolą państwo, że zostawię to bez komentarza. Spod mostu na Nysy Łużyckiej mówił Marek Terenowy.
Mamy tutaj, proszę Państwa, zwierzę domowe. Spróbujemy z nim za chwilę porozmawiać. Y, czy, czy mógłbyś odpowiedzieć na kilka pytań? Y, to ja może pójdę po jakąś karmę, nie wiem. Cip, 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 cip. Halo, kocie. Możesz mi powiedzieć, słuchaj, czy... A! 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 O! A! Y, nie, nie, nie. Myślę, myślę, że lepiej, myślę, że lepiej zamknąć te drzwi. Y, y, chodź. Wiesz, y, nie, to... Do widzenia, dziękujemy.
Zapraszamy, zapraszamy za tydzień. Setki kierowców i tylko jedno pytanie. Dlaczego główna arteria Opola za rondem na mo... Tamtejszy szejk postanowił sobie zbudować kopię tego mostu w swoim ogródku?
I generalnie mam nadzieję, że zbuduję, będzie fajnie, bo fajnie mieć kopię mostów w ogródku.
Dekoncentrujesz mnie.
Witam w programie Bliżej... O kurde, czekaj. Pomyliłam się.
Jeszcze raz, niechcący spojrzałem. Cukierek albo psikus?
Dziękuję, do widzenia, z terenu mówił Marek Terenowy.
Ostatni raz zgodziłem się po prostu na taką mokrą robotę.
O kurde, to pranie robiłem.